Teraz prosimy o zabranie głosu pana ministra Jana Krzysztofa Ardanowskiego, ministra rolnictwa.
Panie Prezydencie, Ekscelencjo Księże Biskupie, Pani Premier, Panie Komisarzu, wszyscy Szanowni Państwo, powitani, niepowitani, koleżanki i koledzy rolnicy. Ponoć to ma być ostatnie przemówienie, już wszystko powiedzieli, więc ja mam trochę kłopot. Ale chcę serdecznie podziękować Solidarności za zaproszenie na to spotkanie, gdzie wspominamy, jak już to było wielokrotnie powiedziane, wielkiego męża stanu, współtwórcy polskiej niepodległości, ojca tej niepodległości. Ale chcę się skoncentrować tylko na dwóch wniosk- na dwóch wątkach. Co z tej myśli Witosa pozostało i co może być przydatne dla nas? Witos, walcząc o równouprawnienie chłopów, o to, by mieli pełnoprawny udział w społeczeństwie, w godności, w pozycji społecznej, w społecznym uznaniu, bardzo mocno podkreślał i odpowiedzialność za państwo, bo przecież to Witos wezwał polskich chłopów do walki w obronie ojczyzny, kiedy była w największej chyba swojej, swoim zagrożeniu w czasie bolszewickiego najazdu i dzięki chłopom wygraliśmy i obroniliśmy wolność. siedemdziesiąt procent żołnierzy to byli chłopscy synowie. Państwo było dla niego nie tylko organizatorem życia zbiorowego, tak jak zawsze funkcję taką pełni, ale również było gwarantem sprawiedliwości i uczciwości. Państwo ma również dbać o rolników, nie z łaski, nie z litości. Z tego, o czym pan prezydent tak dobitnie powiedział, bo rolnikom, rolnicy pełnią tyle ważnych funkcji w tej chwili również dla społeczeństwa, że ta pomoc nie jest żadną łaską. Jest uznaniem i zrozumieniem dla roli, jaką polscy chłopi pełnią na rzecz innych grup społecznych.
Czy ta wizja Witosa była zawsze podzielana? Nie, nie była. W dwudziestym roku, kiedy odezwy, odezwa Witosa wzywała chłopów do walki, w ruchu ludowym była część lewicowa, P S L Lewica, która wprost nawoływała do oddania Polski bolszewikom, do niewalczenia z okupantem, z wrogiem, do rabowania plebanii, do mordowania ziemian. Kiedy Witos i jego współpracownicy położyli wszystko na jednej szali, bez kunktatorstwa, by walczyć o wolność, byli również tacy, którzy godzili się na dyktat Moskwy, na to, żeby Polska była niewolnicą Moskwy. Umierał dzień przed Wszystkimi Świętymi w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, nie wiedząc, czy z jego idei cokolwiek pozostanie w tej Polsce, która dopiero się wyłaniała po okropieństwach drugiej wojny światowej. I obserwowaliśmy, my to tylko znamy z historii, ale przecież i z przekazów rodzinnych, jak myśl Witosa, jak jego współpracownicy zostali zniszczeni, często fizycznie, w okresie powojennym. Fałszowane referenda, wybory, setki tysięcy chłopów w więzieniach, setki zamordowanych, tylko dlatego, że taką wizję mieli jak Witos silnego, niepodległego, wolnego państwa, w którym wolni, sprawiedliwie traktowani, równoprawni obywatele chłopi będą odgrywali ważną rolę. W pewnym sensie ci, którzy dwadzieścia parę lat wcześniej popierali bolszewików, również po wojnie zniszczyli etos ruchu ludowego, stając się kolaborantami władzy komunistycznej przeniesionej na sowieckich bagnetach. Godząc się na upokorzenia polskich chłopów, na to, że stalinowscy prokuratorzy, sędziowie tych chłopów gnoili, zamykali w więzieniach i mordowali. Trzeba powiedzieć otwarcie, nawiązanie do idei Witosa dopiero zapoczął, nie, zapoczątkował, próbował to odbudować i odbudował niezależny ruch chłopski, z którego wyrosła Solidarność. Tu z zielonymi sztandarami do grobu Witosa przez te parędziesiąt lat przychodzili różni. Dopiero niezależny ruch chłopski Zapoczątkowany pod koniec lat siedemdziesiątych, z którego wyrosła Solidarność, nawiązał i nawiązuje do idei Witosa, do tego wszystkiego, co w jego polityce, w jego myśli politycznej, w jego ideach było najwartościowsze. Wolni chłopi w wolnym państwie, odpowiedzialni zarówno za wyżywienie, ale jak trzeba, to i dający krew w obronie tej swojej ojczyzny. Bardzo dziękuję Solidarności wszystkim. Jestem członkiem Związku Zawodowego, więc dziękuję moim kolegom i koleżankom za właśnie takie podjęcie tej idei Witosa. W tej chwili również rola państwa jest bardzo ważna. Zaczyna być dyfamacja, zaczyna być opluwanie rolników, zaczyna być krytykowanie często z innych pozycji niż to było kiedyś. Niektóre środowiska ekologiczne kwestionują w ogóle sens istnienia rolnictwa, twierdząc, że ono jest szkodliwe, że szkodzi naszej matce ziemi, że hodowla zwierząt jest barbarzyństwem, a uprawa pól niszczeniem środowiska naturalnego. Tu również państwo musi interweniować. To państwo również musi, wiedząc o szczególnej roli, jaką wieś pełniła, ale i pełni, realizując również szereg nowych funkcji, wcześniej może nieoczekiwanych czy niedefiniowanych, nie tylko samej produkcji żywności, że tę wieś trzeba chronić i o nią dbać. Również tylko państwo w sytuacjach kryzysu, takich jak nieszczęścia klimatyczne, jak te masywne choroby zwierzęce, które się przewalają po Europie. Tylko państwo ze swoimi instytucjami jest w stanie podjąć walkę, by wyeliminować te zagrożenia dla wsi. Chciałbym, żeby wszyscy rozumieli rolę państwa, politycy rozumieli właśnie tak rolę państwa. Ale niestety tak nie jest. Żeby zwalczyć afrykański pomór, przygotowałem w porozumieniu z premierem specjalną ustawę, specjalną specustawę, która właśnie wykorzystuje siły państwa do walki z chorobą. Okazuje się, że kiedy z Sejmu przeszła do Senatu, senatorowie opozycji głosowali przeciwko tej ustawie, szkodząc polskiej wsi. Przepraszam, że przy takim patetycznym i ważnym wydarzeniu o tym mówię, ale to pokazuje, że bardzo wielu polityków nie rozumie, na czym polega rola państwa we wspieraniu rolników w tych sytuacjach, gdzie tylko państwo może skutecznie zadziałać.
Witos również mówił o zamożności. Nie jest niczym złym dbać o swoją rodzinę, walczyć o to, żeby żyć w dobrych, lepszych, coraz lepszych warunkach. Dlatego również rolą państwa, i to realizujemy, jest stwarzać warunki, żeby dochody rolników były lepsze, żeby umożliwiać im sprzedaż i tą bezpośrednią, i tą na rynku lokalnym, tak ważną, między innymi tu w Małopolsce. Nie skazywać chłopów na pośredników, na tych, którzy na ich krwawicy budują swoje majątki. Ja, przedstawiciel polskiej wsi, chłop polski, tak rozumiem te myśli Witosa i tak staram się je realizować. I na koniec chcę powiedzieć, proszę Państwa, że wielką radością jest dla mnie współpraca z prezydentem Andrzejem Dudą. Wspólnie pracowaliśmy w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Wspieraliśmy Lecha Kaczyńskiego. I ta myśl Lecha Kaczyńskiego, właśnie szacunku dla polskiej wsi, tego uznania podmiotowości polskiej wsi, godności ludzi pracujących na wsi, jest znakomicie poniesiona i realizowana przez prezydenta Andrzeja Dudę. Mi jest trudno mówić o panu prezydencie, bo ma ogromną wiedzę. Chociaż jest człowiekiem z miasta, ale ma ogromną wiedzę, zresztą często konsultuje również ze mną pewne szczegóły wynikające z polityki rolnej, z podejmowanych decyzji. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za te, za to zainteresowanie. Ale chcę jednoznacznie, tu publicznie powiedzieć, że takiego wspaniałego prezydenta, tak rozumiejącego polską wieś, jej problemy, jej szanse, jej marzenia, jej nadzieje, jak prezydent Andrzej Duda, ja nie sądzę, żebyśmy mieli w przyszłości lepszego. Dlatego, panie prezydencie, proszę być przekonanym, polska wieś panu ufa, polska wieś docenia to wszystko, co w tej pierwszej kadencji, ale również wcześniej we współpracy na innych stanowiskach, współpracy z Lechem Kaczyńskim, to wszystko, co pan czynił. Jest pan naszą nadzieją i zrobimy wszystko, żeby w maju wyniki wyborów były korzystne dla pana, ale przede wszystkim korzystne dla Polski, bo dla mnie jest to tożsame. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Dziękujemy serdecznie panu ministrowi rolnictwa i rozwoju wsi.